Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w Starym Sączu. 11 czerwiec 2019. Diecezjalny Dzień Dziękczynienia za łaskę sakramentu bierzmowania. Na horyzoncie widzimy wieżę kościoła
Brawa dla Zuzy.
sióstr Klarysek.
Tak, patrzysz na ten koniec. Nie do góry i nie podtrzymujesz.
Tu widzimy gromadzącą się młodzież. Jest ich bardzo dużo.
2, 4, dalej.
Widzimy też ołtarz papieski, przy którym będzie msza święta. Jako główny punkt tego spotkania dziękczynnego. I młodzież, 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 którą tu widzimy. Dzisiaj piękna pogoda. Widzimy piękny krajobraz na góry. Gdy tutaj był papież, trochę było przymglone, chociaż góry było widać, ale nie tak pięknie jak dzisiaj. I papież wspominał wówczas te pasma górskie, które tutaj osobiście przebywał. Tak, witamy.
O, dzień dobry.
Witamy. Z jakiej miejscowości? Niektórzy zabrali sobie parasolki. Jakkolwiek jest tutaj rześkie powietrze górskie, to jednak słonko operuje dość mocno.
O, tutaj się tak młodzież rozsiada grupami z poszczególnych parafii. Tam zapraszają, żeby jakieś słowo powiedzieć smacznego. Skąd jesteście?
Dobrze.
Dobrków.
Dekanat Pilzno.
Pięknie. No to się cieszę. Jak to zapraszacie, to powiedzcie jeszcze słowo. Jak się wam jechało?
A dobrze, dobrze. Przyjemnie. Przyjemnie, 15.
Ile was jest?
15.
15 osób. A czemu tak mało?
Bo to u nas to jakby jedna parafia, taka mała wiejska.
Aha, i dlatego jest 15 tylko. No to dobrze. Idę dalej jeszcze. <laughs> To będzie taka migawka wprowadzająca.
Zobaczcie dziewczyny uwagę, bo tutaj was ksiądz redaktor.
No, zaprosili, to przyszedł.
A no tak, trzeba korzystać.
<laughs> Tak.
Szczęść Boże, pozdrawiamy z Dobrkowa.
Tak, właśnie mówią, że jest ich 15.
Właśnie.
Dobrze. Tak. Ile jak już przyjechaliście?
Jesteśmy już koło 4 minut.
A, to prawie tak samo jak ja. Przyjechaliśmy też. Straszne korki są na drogach.
A my nie wiem. Wzięliśmy taki kompaktowy wóz, także szczęście, żeśmy się przebili.
Myśmy planowali przyjechać tutaj no, ponad godzinę wcześniej, ale takie były korki niesamowite. Tak.
Nie ma się czemu dziwić.
No, nie wiem, ale wyjątkowy dzień ten kierowca jechał, wybrał sobie trasę, że będzie łatwiej, ale
A skąd ksiądz przyjechał?
z Korzeniowa, to tam Pustków, dekanat, między Mielcem
Ja wiem, ja jestem z Mielca, a na parafii Łęki Górne.
a no to już jesteśmy u siebie.
No, to jest praktycznie rzut beretem.
Tak, to już jesteśmy u siebie, bardzo dobrze. No. Msza o godzinie 11.
11 jest.
Patrzę, gdzie by tu ustawić kamerkę, żeby to było dobrze widać, słychać, ale zaraz znajdę tu jakieś miejsce.
No i stwierdziłem, że dokleić nowe, to
A są tu mikrofony właśnie, bo tu tak patrzę, żeby było tak też i słychać.
ale wiaterek jest taki ciepło, ale przyjaźnie.
Tak. No jest bardzo ładnie, dużo jest młodzieży, bardzo ładnie.
Jeszcze przybędzie.
To mówią ile? 7 tysięcy?
Tak jest planowane, co?
No.
7 tysięcy.
Czy już jest 7 tysięcy?
Czy już jest 7 tysięcy? No pięknie.
A trochę stoi
Robię taką migawkę,
To Paweł był, to.
bo mamy
Gdzie jest?
taką telewizję parafialną.
No bo podobno. Muszę zgłaszać?
Tu, tam, pod tym.
Pod tym balkonem, namiotem?
Tak, no. I tam dostaniesz karteczki takie do jedzenia.
Tak. Szczęść Boże, księżu.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
A no.
To były jeszcze dwie. Wiem, one były.
Skąd was jest tylko 3 osoby?
Znaczy się, nas nie jest tylko trójka, jesteśmy ósme klasy i trzecie gimnazjum z Ryglic. To jest niedaleko Tuchowa, Tarnowa, coś takiego.
Wiem, a ile was jest?
Nie powiem dokładnie, bo nie wiem, ale
W autokarze ile was jechało?
dwa autokary.
2 autokary, no to gratuluję, bardzo ładnie. No to fajnie. Dobrze. No macie parasolkę, to się trochę osłonicie przed słonkiem. Szczęść Boże. A wy jesteście z jakiej parafii?
Radgoszczy.
Z Radgoszczy. O, wspaniale. Tam mam kolegę. Wy już nie pamiętacie, ale tam była taka nauczycielka. Papuga się nazywała, oni się przenieśli. To znaczy ten kolega się przeniósł, a oni pewnie już nie żyją. Nie wiem, czy żyją rodzice. Chyba już nie żyją. Nie wiem. W szkole była nauczycielka taka. No to już teraz nie znacie, bo wyście są młodzi. No, ale to pozdrówcie tam Radgoszcz.
Dobrze.
No tam mam koleżanek, kolegów sporo. Bośmy chodzili do liceum, w Dąbrowie Tarnowskiej.
A od kogo mamy? A to moja siostra tam chodzi. Od kogo mamy pozdrowić?
Od księdza Romana.
Dobrze.
No, w tym wieku jak ja? To pewnie młodsza trochę.
Znaczy moja siostra jest 3 lata starsza ode mnie.
No od ciebie starsza, ale to ja mam kolegów, jak ja chodziłem do liceum, wiesz?
Ale...
No właśnie, to pewnie ty nie masz takich rodzeństwa, no właśnie.
No raczej nie.
Dobrze. Ale pozdrowić.
Dobrze. Dziękujemy.
No, szczęść Boże. Naokoło ołtarza gromadzą się, gromadzą, gromadzą. A tu widać bardzo ładnie na ołtarz z tej strony. O. Tak wyglądał ten ołtarz w czasie wizyty Ojca Świętego Jana Pawła II i kanonizacji Kingi. Święta Kinga. Tak.
To taka migawka przed rozpoczęciem mszy świętej na dziękczynienie za łaskę sakramentu bierzmowania. Diecezjalne spotkanie. Szczęść Boże.